It's equally valuable.
31 seconds, and we're gone for auto sequence start.
Doznania. Cykl 45. Sygnał 21. Pięknie płyniemy z prądem rzeki, mijając po drodze pozornie mało istotne rzeczy. Ciągle przed siebie, ku przestrodze. Zapalamy od nowa ten płomień, by nie zatracić się w sobie i nie zbłądzić bezsensownie. Bo czas i wiek niepewny, dominujący bezwzględnie. 21 wiekowa ciągle coś krzyczy w naszych głowach i straszy niepotrzebnie, wołając ciągle obłędnie. Czy widziałeś kiedyś krainy, w których życie odmiennie płynie? Czy poczułeś, idąc beztrosko, współczucie, które zasnęło w środku? Tak, to znak i ostrzeżenie dla naszej przyszłości na Ziemi. Choć to dopiero początek 21 mrocznej, gdzie wszystko, zmieniając kolory, czaruje nasze zmysły uśpione. Więc nie każ już dłużej czekać, bo świat i tak ucieka i goni ciągle przed siebie gdzieś w nieznane tereny. Sygnały na niebie i ziemi wskazują, dając potwierdzenie nieuchronnych zmian czasu i przestrzeni. Więc co życie jeszcze przyniesie ciekawego? Co pozmienia i weźmie z lepszego bądź z gorszego? Czym zaskoczy? Dzień za dniem, noc za nocą, ku przeznaczeniom ochoczo. Może nieraz widziałeś, czułeś lub dotykałeś przyszłości niezapisanej.
Może nieraz pomyślałeś, lecz później znów zapomniałeś, nad czym tak długo dumałeś. Nad światem, wojnami, bezprawiem, nad kwestią dobra bądź przemocy. O losie, losie nasz słodki. Sygnały nad naszymi głowami. Sygnały nad różnymi miejscami. Sygnały nad wielkimi metropoliami, miastami i za horyzontami. Sygnały nad wodospadami, lasami i wielkimi górami. Sygnały wokół ciebie z gwiazdką i życzeniem na niebie. A sygnał 21 woła, wciąż woła do ciebie, prosząc o zrozumienie, błagając o nawrócenie. Gdzie wszystko zmierza ku zagładzie, lecz nadzieja w nas nigdy nie zgaśnie i w sercach pozostanie na zawsze, rozjaśniając nasze sylwetki wyblakłe. Może świat jest w rozterkach, problemach i udrękach, stojąc nad przepaścią, czekając, aż wszyscy zasną. Chce zdominować jednostki bez woli i świadomości. Lecz sygnał 21 wciąż krzyczy i prosi o ciebie, byś zrobił coś dobrego dla kogoś i siebie samego, zmierzając w odmienne stany świadomości, odnajdując ludzkie wartości, odkrywając smak życia w mądrości i obcując z przyrodą w jedności. Bo sygnał 21 wciąż wyczekuje i prosi o ciebie.